No, witam wszystkich. <clears throat> Jest godzina, no, 9 prawie 30. No, chciałem wam tutaj nagrać dużego zbiornika. Jak widać, taka żółć. Zrobiłem wczoraj wieczorem herbatkę ze szyszek olchy, z liści buku. Jak widać, o. No i co? I postanowiłem tutaj zawalczyć z tymi ślimakami, świderkami. Teraz ich nie zobaczycie za bardzo. A, zobaczcie, jak się ten tutaj zakopał. Jednym okiem patrzy. Zobaczcie, jak te mułojady się zakopują, nawet w takim żwirze. No, chodzą tu, są te ślimaki tu. Także, no a co do zakupu, zrobiłem wczoraj zakup. Kupiłem bojce, te mniejsze takie striata, one się chyba nazywają, czyli pręgowana bodajże. 9 sztuk aż w masonie. Wszystkie wziąłem, które mieli. Od kumpla z piekar wziąłem dwie bojce wspaniałe. O, tutaj mamy te bojce, o, widzicie. No, przeczesują ten, no, na razie nie widziałem, żeby się za świderka brały, ale tego zwykłego ślimaka, no tam zeżarły go. I co jeszcze? No, wziąłem tutaj ostatnie cztery tak zwane zerówki z odłowu Manacapuru. Bardzo ładne skalary, jak wyrosną, jak się wybarwią, to są podobno olbrzymy. Zobaczymy, jak wyrosną, jak tu będą wyglądać. Cztery sztuki, tu są trzy. O, wszystkie cztery nawet. No takie, powiem wam, maluchy, znaczy maluchy, no może nie są aż takie maluchy, ale odważne. Stawiają się tym dużym tam skalarom. No widzicie, trochę między sobą się tam szturchają. Jeszcze tu ten Rio Nanaje tam sztucha. No ale jak podrosną, to myślę, że będzie dobrze. Także nie ma źle. No, najbardziej mi się rozchodziło o te bojce, żeby te ślimaki tu wytępić, bo inaczej, no niestety, podobno się nie da. Nie ma innej opcji na te ślimaki, tylko i wyłącznie statko tych bojców.
I no i co można więcej zrobić? Nic więcej nie zrobimy. Wyłapać, wybrać tego się nie da, bo tego jest, powiem wam, w tym zbiorniku w setkach albo i w tysiącach. <clears throat> Całe dno się tu ruszało, także no, jak widzicie, no ta herbatka tak, no dużo wlałem troszkę tej herbaty z tych szyszek, z tego liści buku, ale no podobno skalary mają lepsze samopoczucie, potrzebują takich garbników, także postanowiłem wlać. Widzę, nic nikomu nie dolega. No, wszystko tutaj rośnie jak rosło. Zresztą sami widzicie, ta gigantea, co ona wyprawia z tyłu, gdzieś wyrosła tutaj nawet przy samej szybie. I tu już taka jest, nie? 3 dni temu była połowę mniejsza. To tak cholerstwo rośnie, no ale co zrobić, no. Ale to wiecie, poczekam trochę, wyrośnie większe, to wezmę i po prostu wyrwię. Nie wiem, jak ktoś by chciał taką giganteję, tą trawę do jakiegoś dużego zbiornika albo coś, to, a jest tu gdzieś w okolic Katowic, to nie ma problemu. Oddam nawet za darmo, bo mi to jest niepotrzebne, za dużo tego by tu było. Także tak wygląda walka ze ślimakami za pomocą tych całych striatusów, czyli tych bojc wspaniałych dwóch i dziewięciu tych pręgowanych. No, będziemy widzieć. Jak źle wymawiam, to oczywiście napiszcie mi, ja tam się nie obrażam. No. Manacapuru będą fajnie wyrosną, to będą piękne skalary duże. Takie czerwone te grzbiety będą mieć. No, tak to wygląda. Jeszcze wam może pokażę ewentualnie ten mały zbiornik, jak wygląda. No i macie ten mniejszy zbiornik z tymi gupikami. Jak widać, troszkę, nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj to, co takie lata białe, to jest solowiec, artemia. Troszkę tam nahodowałem, od 2 dni podaję. Tu jeszcze kupiłem ten, to nie jest ta piscja, albo jak to się nazywa, to jest coś innego. Dwie takie sztuki wrzuciłem sobie tutaj do zbiornika. Także tak wygląda ten mały zbiornik w całej okazałości.
Także no młodych coraz to więcej, powiem wam. Co dzień to coraz to więcej widzę tam gdzieś. Latają te małe wszędzie. Także będzie ich trochę. No, muszę przynieść sobie tutaj magnes, bo troszkę jest zapylona szyba delikatnie. Może ten obraz jest taki troszkę, może widać nie za bardzo. No, ale tutaj więcej, tutaj żadnych ryb nie dokupowałem. Rzuciłem tylko to na powierzchnię tam. I to jest wszystko, także tak wygląda na dzisiaj mały zbiornik. No, dobra, co? Będziemy kończyć. Jak coś chcecie, jakieś pytania czy coś zapytać, to piszcie oczywiście. To trzymcie się na razie.